To już tak szybko to zleciało? A wiesz, jak to mówię, w dobrym towarzystwie czas szybko leci, więc w moim towarzystwie to wiesz.
<laughs> Jak się przywitam?
W dzisiejszym odcinku będę robił mechanizmy.
<laughs> Okej. To rób. Na początek przyda nam się wiatrak. Mi by się przydał Engineer's Hammer, tylko że do Engineer's Hammera potrzebuję nici, których nie mamy. Co mam? Diament, jajko i jakiegoś Mystical Cyan Flowera. Kolejna pszczoła, praktycznie w tym samym miejscu. Pogasiliśmy światło, żeby w pokoju z mechanizmami zrespiły się jakieś mopki, a najbardziej nam jest właśnie potrzebny pająk. Odejdźmy kawałek. Respi się tam coś? Respi się pająk. Idealnie.
Jak na zamówienie przyjechał.
I idealnie jedna nitka z niego dropła. Craftujemy młotek inżyniera, którym rozbijamy żelazo na płytki. Potrzebuję dokładnie 4.
Ale się kręci.
Śmigło do wiatraka wymaga stopu andezytu, więc łączymy andezyt z cynkiem. Potrzebny jest też andezyt casing, którego tworzenie mamy ładnie pokazane na załączonym obrazku. Dobra, mam andezyt. Casing. Dobra, mam wiatrak. Potrzebuję mieć zrobione takie miejsce, żeby już dmuchawy tutaj porobić.
Autohammera też by się fajnie ogarnął.
Autohammer. Do autohammera potrzebuję... Autohammer jest tani, tylko redstone'a na razie nie mamy.
Redstone jest chyba z przesiewania...
Z przedmuchiwania dustu.
Znaczy właśnie.
Z przedmuchiwania dustu przez wodę, więc potrzebuję podpiąć się...
Mamy trochę dust.
Trzymaj. Możesz spróbować podpiąć tą maszynkę tam. Ciekawie się to kręci. Nie powiem, że nie. To służy do przełożenia w drugą stronę? Dalej wciąga.
To ci przekłada, jak się to jest góra-dół, nie?
Hej.
To ci przekłada w prawo, lewo. Jak to? Aha, dobra, bo ja dołożyłem jeszcze jedną zębatkę przecież.
<laughs>
O.
Ja słupycha. I git.
Bloczek. To tu miało się o co oprzeć.
Wiem, ale chciałem zrobić tak, żeby dojechało i na końcu było zbierane przez na przykład hoppery.
Właściwie nie wiem, jak to zrobić.
Musiałby szybciej wolniej wiatrakować, żeby to zdążyło sobie przejechać, wiesz?
Nie, prędkość wiatraka ci tylko zmienia to, jak daleko on pcha.
Dwa, dobra, git. To ja mogę zrobić już autohammer. Na co on jest zasilany?
No nic, tam od prawej się rzuca, od lewej się wyciąga.
Autohammera mam, tylko nie wiem, jak się do niego...
On sobie sam wyciąga, jak chce.
<laughs> Się zabudował.
Działa czy nie działa? Działa.
O, hamruje.
Mamy automatyczne żelazo już.
No, cobble tu się jeszcze nie generuje. Drugi cobble generator by się przydał. Zobaczmy, co jest kolejne w questach. Washing. Złoto zdobyliśmy. Trzeba umyć jeszcze piasek. Trzeba umyć piasek i żwir. Piasek? Nie żwir.
No. A nie, serio, ukradłem.
Cinnabar zdobyłem. Cinnabar nam się przyda później. Soul Sand. Dobra, ja postaram się zrobić mikser. Mechanical mixer. Dam sobie go tu. Już ci go dam, to sobie zobaczysz.
Po prawej będziemy robić.
Patrz, on jest tak jakby od boku zasilany. Jeszcze jest potrzebny ten basin, co jest na dole.
A. Masz miskę?
Już zaraz zrobię miskę. O! To się przyda. Musiałeś to tak akurat naokoło robić? <laughs>
Z tamtej strony chciałem tak, ja tutaj zrobię tak. To będzie łatwiej podłączyć więcej, bo tu wiesz, jakieś prasy albo i tak.
Dobra, i teraz, żeby w nim zrobić soul sand, potrzebujemy do niego rzucić piasek, mob soulkę i dolać wody. Nie mamy mob soulki, co nie? Trzeba będzie pozabijać moby. Wykopaliśmy pomieszczenie, żeby zrespiły się w nim potwory, ale było chyba za blisko spawna, dlatego nic się nam nie chciało w nim zrespić.
Zejdę tam na dół w ogóle. Najwyżej zabiję tą małpkę, co są. Chcę tu na dole oświetlić, a nie drzewem sobie. No, robi się.
Ale miksuję.
I uwaga, jest soul sand. Elegancko.
Dorobiłem też drugi wiatrak, by przedmuchiwać lawę.
Nie da się odejść.
Stary, to tą wodę bierze.
Co? <laughs> O kurde.
Przedmuchiłem wodę, by przepłukiwać surowce i lawę, żeby je przepalić.
Brass. Jak zrobić brass? W mikserze copper i cynk. Dobra, to to już będzie
Jestem i co dalej?
na przyszły odcinek.
Nie mogę tam wejść.
Rose quartz. Wcieranie rose quartz. Żeby zrobić kwarc, można go skraftować. To mamy. No i zwykły crafting, dobra. Czyli mechanical craftery sobie zrobimy w następnym odcinku.
A w następnej części zobaczycie, jak przebudowaliśmy bazę, otworzyliśmy własne KFC i zautomatyzowaliśmy produkcję surowców.